Co się tam...
Nie pokrójcie
O, kameruje się? Kameruje się? Obraz płynnie idzie? Dobrze. Dzień dobry się z Państwem. Nadajemy z Gór Sowich. I tutaj bawimy się w nowe trendy TikTokowe, nowe, stare.
Stare.
Madzianowy Pasjans, Goplana, Kamil, wspaniali gracze. Przyszłość polskiego madżonga. No i tu jest ciupanko. Polecamy. Taki pasjansik. Dobranoc. A góry jeszcze. A tu jest, o, nowa atrakcja w Bielawie. Zapraszam wszystkich. I front burzowy widać. Pięknie. Piękna kompozycja. Nowa atrakcja w Bielawie, Las 13 Sierot. Las 13 Sierot.
Ty też umiesz?
O. A tam są góry, jak zawsze. Może ja zrobię takie artystyczne przybliżenie.
Może?
O.
Góry, może?
Tam są góry. Za górami jest morze, ale to w Czechach.